Dobry wieczór, witajcie moi kochani bardzo serdecznie, reklama weszła. Ale to nic, jesteśmy dopiero na wstępie. Dzisiaj mamy fajne czynienie magiczne, ponieważ będziemy konsekrować nasz portfel, tak by nam w ciągu roku bogactwo i sławę, i znamienitość, i wszelkie możliwe ważne rzeczy przynosił. Świecę muszę jeszcze dostawić, bo trzeba coś zapalić w ofierze bóstwom dobrobytu wszelakiego. Witam, witam wszystkich. Ja mam powykładane rzeczy z portfela, mam olejek, mam zioła, będę namaszczać. No ale to wszystko będziemy robić razem. Także co, gotowi? Mam nadzieję, że goto- choinka stoi w misie. Dobra, poczekajcie, bo nie będzie dźwięku. Mam nadzieję, że gotowi. Zaczynamy.
Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go poprzez czas i przestrzeń. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogniu płomieniach, wzywam go poprzez świece, ogniska, kominki i doliny cienia. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem wody, wzywam go poprzez morza, rzeki, oceany i strumienie urody. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem ziemi, wzywam go poprzez pola, łąki, lasy, macierz i stosy kamieni. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Kreślę krąg dookoła, który smutki, troski stąd przegoni. Wznoszę blokadę, buduję mury twierdzy, która nas ochroni. Kreślę krąg ponownie, aby móc wzbudzoną skupić siłę. Buduję świątynię, zasuwam sztaby, by się mocą wypełniła. Kreślę krąg po raz trzeci. Przez sól ziemi, wiatr szalony, czysty strumień, żar co świeci oraz święte bóstw imiona, Morrigan i Thor. Zapalam tę świecę w energii bogini i Boga, w imieniu Matki i Ojca Duchowych, przez energię sił żywiołów, sił jasnych i czystych, do współpracy gotowych. Niech jej światło stanie się symbolem i ofiarą działań moich, zapłatą za pomoc w magii, strażnikiem energii duchowych. Wzywam do kręgu i witam serdecznie wszystkich o czystym sercu czyniących ten rytuał. Usiądźcie, czyńcie, poczujcie się bezpiecznie. Jego granice wszelkie złe energie wchłoną. Będzie on dla nas wzmocnieniem i prawdziwą ochroną. Wejdźcie tutaj bez lęku. Wzbudźmy krąg czystej mocy. Przekroczmy go z czystym sercem i czyńmy magię tej nocy.
W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. No, moi kochani, teraz najprzyjemniejsza część, czyli czynimy nasze magiczne namaszczania. Słuchajcie, będzie zabawa, będzie się działo. Ja mam stary portfel, może być stary, może być nowy. Ja kiedyś, nie, gdzieś mam, w misie na bogactwo chyba.
Masz to jeszcze?
Ja kiedyś, jak jakby pierwszy raz robiliśmy ten rytuał wspólnie, to brałam na pewno nowy, potem łączyłam nowy starym, ale teraz mam
I tak myśmy zawsze robimy, że to był powód, żeby sobie kupić nowy portfel.
kupić nowy portfel, ale wiecie, ja mam na przykład bardzo niewygodny portfel, bardzo średnio wygodny, że tak powiem, ale jest od rękodzielnika i to do mnie przemawia.
Ja mam nowy, stary, do którego się muszę przekonać.
Nowy, stary. Mam tutaj w ogóle ostatnio, wiecie co mi, po, po, zaraz będziemy namaszczać. Ja Wam pokażę, co mam. O, narzędzie zbrodni. To znaczy tutaj są jakieś, nie wiem, północ, południe, wschód, zachód, nie wiem, jakieś otwieracze. Też dostałam, mam.
Chciałam to zrobić.
Męska ręka dała, wielbię i hołbię.
Zaraz podniesie go.
O.
Ten.
Dobrze, słuchajcie, olejek na bogactwo najpierw. I ja najpierw sobie namaszczę, bo ja mam na bogactwo, możecie mieć cynamonowy. Jak macie um, oleumy um, z, z, od nas ze sklepu, to ten na bogactwo, bądź olejek Jule będzie y, zacny.
Jak ktoś ma świeczkę cynamonkę, też może pokazać.
Świeczka cynamonka, pokadzić, popalić. Potem wiecie, że kiedyś ktoś rozpoznał jednorożca przez zapach?
Mhm.
A ja lubię skórę, bo skóra fajnie zapach przyjmuje. Więc mm, ten julowy. Yy, od razu mówię, kart nie namaszczajcie. Już żeśmy już przetrenowane, przyszli z duszy jest takie to nasze działanie. Będzie.
Cześć, cześć wszystkim. Właśnie ogólnie nie przywitałam. Cześć wszystkim.
A mamy julowy na podorędziu? Ja bym jeszcze julowym zadziabała. Piorun Mhm.
Julowy. Nie wiem, czy to mamy julowy. Ja mam samhainowy.
Nie no, Samhain raczej
Bo julowy został jeszcze w pracowni, no nie przyniosłam.
pewnie, pewnie tak. No.
Co tu mam? Lawendowy.
Nie, nie, to już na bogactwo.
To nie. No patrz, byłam przed chwilą.
Żyćko. Pierwsze co? Tobie oddam, żebyś namościłam. A ja wiecie co zrobię?
Tu brokaty.
Teraz tak, już wam, już wam pokazuję, co mam.
Ach, ten brokat.
Mam goździki. A robicie ze mną w ogóle?
Kto robi z nami? Ręka do góry.
Kto robi z nami? Bo my to nic nie robimy, tylko ostatnio coś robimy. Ja tu mam taką kieszonkę i tak. Goździki sobie dziabnę. Liść laurowy. Jakiś ładny wybiorę.
A, ja miałam nowy maścić.
Jak się połamie, to się nie przejmujcie, ale na liściu laurowym ja sobie napiszę słowo bogactwo po prostu. Już chciałam runami. Genialne. O. I sobie swoje imię, a co?
Dziewczyny robią.
Gabi mówi, jak co rok robię. No, Wojtek też robi.
No, wszyscy kiedyś zawsze czekali, pamiętam, nikt się tak nie pytał, tylko który dzień będzie konsekracja.
Na konsekrację portfela zawsze się ta. Konsekracja. Mam runę fechu starą, jak widać. Widzicie, jak to u mnie czasem wygląda. Doładujemy ją.
Ja mam swoje imię runami.
Ja mam, ja mam w ogóle osobny portfel na różne artefakty, słuchajcie.
Super, że robicie z nami.
To nie jest śmieszne.
Ja mam złotą kartę od moich najlepszych kolegów.
Czy, czyli liście laurowe. Yy, mam jeszcze goździczki. Trzy sobie wrzucę. Trzy, sześć, dziewięć. Ja, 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 ja. Wszyscy robią super.
Co tam napisałeś na tym liściu?
Bogactwo i imię swoje. Trzy goździki. To jest tak na drobne tu. Tak, i mam cynamon, mam w lasce, bo nie chciałam w pyłku.
Bogactwo było.
Dam Ci kawałek cynamonu też. Cieszysz się? Proszę.
Proszę.
Zrobię cynamon. A to pójdzie do misy na bogactwo, już zresztkujemy, słuchajcie. Cynamon świetnie się pali. Wiecie, co możemy zrobić od razu? Gdzie ja mam tą... Gdzie ty jesteś? A zalisz miso. Jak macie wlaskę cynamonu, to nie żebym ja miała, wiecie, trzy rzeczy potrzebne, to tak, szałwia, stojaczek na kadzidełka nazwany zwykłe, laski cynamonu i Palo Santo. Ach, to ta świeca. Wiecie, co można zrobić? Okadzić rzeczy jeszcze można. Laski cynamonu zacnie się żarzą i dają bardzo fajny zapach na bogactwo, na dobrobyt, na ochronę.
Ania mówi, lusterka mam w portfelu. O, tudzież powiem, to jest bardzo dobry pomysł, natomiast tak jak mówię, ja mam cały portfel, <laughs> który ma różne artefakty. Słuchajcie, yy, różniste. I już generalnie bym musiała nosić torebkę zamiast portfela. Ale to jest taki, taki wiecie, portfel bogactwa. Takie tutaj najpotrzebniejsze rzeczy. O.
Ja muszę mój talizman portfelowy też nasmarować.
Cała przestrzeń. Cała przestrzeń. Mm, o, tu mam. Tu mam cię. No to widzicie, że cynamon jest świetny. Jak nie wiecie, co zrobić po białej szałwi, to laska cynamonu, jak nie macie Palo Santo.
Ile tych goździków tam dałaś?
Czy?
Dam tylko kropelkę olejku. Bo ja muszę mój talizman portfelowy.
A ja będę namaszczać pijądzory.
O.
Mam nawet baterię, ale muszę już ją wyjąć, bo miałam kupić baterię do czegoś i powiem szczerze, że to coś się popsuło, a bateria nadal w portfelu. Kostka do gry na gitarze też ważna rzecz. Ostatecznie
A ja mam tak trzydzieści lat w portfelu.
o, no.
Od tatusia dostałam.
Są jakieś takie talizmany, nie?
No.
Dobra, oleumy.
Tatusia. Mówisz trzy, tak, goździki?
No ja dałam trzy, trzy, sześć, dziewięć.
No, no. To ja sobie je trochę chyba pogniotę. Liść mam, cynamon mam.
Z dokumentami to ja tak trochę już ostrożnie przy tych portfelowaniach, ale nipy i strypy, bo wiecie, ja nie pamiętam swojego nipu, jak biorę faktury. <laughs> Nie pytajcie, to mam kartkę. No tak jest. Dobra, najpierw zajmiemy się. Tak, jestem freakiem matrixowym, ale z drugiej strony rozumiem potrzeby gotówkowych transakcji i zawsze będę optowała za... Dlatego u mnie drobnych jest sporo, ale wiecie, ja lubię kupować na jarmarkach. W sklepie tam Biedra to mnie mniej interesuje, biorę kartę, przykładam panel i wiecie, ale jeżeli chodzi o rzemieślników, o ciułaczy, drobnych przedsiębiorców, powiem pani z broszką, powiem Wam tak, bo dlatego zawsze jakieś gotówy są i staram się, żeby były nominałowo, moją pięćsetkę jest myślę na bogactwo, żeby nominałowo gdzieś mi zginął, no właśnie, o widzicie, i żeby zawsze był jeden ten, jeden banknot obcej waluty.
Pani z broszką.
Pieniądze mają przychodzić zewsząd.
Mam dolar i euro.
O, obca waluta.
W ten sposób. I tak, mam taki mam system, że mam obcą walutę, mam tu, tu już będzie i runa fechu. Obcą walutę mam tu. Obcą walutę mam tu. Te wszystkie banknoty mam tutaj. To jest takie na podorędziu. Kostkę do gitary mam tu. Pentagramowe żacha, bo tu są jeszcze te moje takie, tu mam dentystę, to po prostu to bym powiedziała, muszę mieć tutaj, żeby było widać, nie? O. Dobra.
Słyszałam, Renata pisze, że są... Słyszałam, że łuski cebuli też są na bogactwo. Na pewno są.
Możliwe. Wiesz co, pewnie systemów jest milion. Dokumenty to ja sobie wrzucam i karty tu do kieszonki. O. I teraz czas na, <laughs> czas na piknik. W ogóle jestem ciekawa. Piątki nie, nie mieszczę już w tym moim odkładaczu i dlatego tutaj się znalazły, ale generalnie system odkładania piątek w słoiku na bogactwo jest spoko. Też przyciąga, co tam wiecie, co się zresztkuje. No potem te rzeczy są do wydatkowania, to nie jest tak, że nie, no nie. No. Dobra. Grosików mam mało, bo ciągle do jakiejś magii używam.
Mhm.
Bo powiem Wam, że też na przykład jak Wy macie jakieś bogactwowe rzeczy, to czasem te grosze też się przydają. Z tymi groszami ciężej u mnie. No. Tak, cztery malutkie to ja Wam nawet sprzedawałam ten sposób, że tak powiem. Nie, że sprzedawałam, ale mówiłam o tym sposobie. Nie bójcie się tego oleju, namaszczajta się nim, ile wlezie. A muszę, wiecie co zrobić? Wyciągnę te dokumenty z tego oleju na razie. Bo <laughs> namaszczajta się nim, ile wlezie. Nie wierzcie nikomu, kto wam mówi, że pieniądz nie ma energii. Ma. I to jeszcze można ją ukierunkować wedle woli swej własnej. I tego się będziemy trzymać, a nie... To najlepiej to boso i żywić się korzonkami szarańczą. Takiej ezoteryki to ja nie przyjmuję. Mam być szczęśliwa, bogata, młodsza nie będę, ale mogę być atrakcyjna. O. Czy będzie wieczór z wróżką? Pewnie tak. Nie powinnam zrobić, ale długo nie będzie, więc myślę, że tak. Biurko można wysmarować również olejem na bogactwo. Nie zaszkodzi. Tu się pracuje. Jedyne co to faktycznie na razie karty ustawię. Słuchajcie. Yy, <laughs> już i tak posmarowałam. Yy, Dobra, karty i dokumenty dziabnę sobie. No to właśnie jest trochę za mała ta kieszonka, rzemieślnik nie przemyślał, ta mieści. Dobra. Czy jesteście wysmarowani od stóp do głów, że tak powiem? Jeszcze mało. Mało, wincy. Wincy. To jest skóra, to akurat olejowanie. Znaczy oczywiście wege, fit, chodakowska, la, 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 la.
Co mi się tu przyczepiło?
Tu jeszcze można wincy. Dobra, jesteście gotowi, to ja już zaraz też i konsekruję. Po czym poznacie jednorożca? Po zapachu cynamonu, który się za nim wlecze. <laughs> Super, a przy okazji powiem Wam, że świetnie działa na skórę ten olejek. Kto by pomyślał? Tego jeszcze nie wiedziałam. Przynajmniej ta partia też może być różnie. Dobrze. O, kawałek olejku. Ale pachnie, jak tam u Was zapachy? Mam nadzieję, że rewelacyjnie. <clears throat> Weźcie swoją świecę w swoje obydwie dłonie. W tych dłoniach wielka moc płynie, a magia w świecy tej płonie. Powtarzajcie wraz ze mną bezpieczne słowa mocy. Z pomocą czterech żywiołów zło nas już nie zaskoczy. Przed tym złożeniem duchowym przynoszę ten oto portfel, by ofiarować go żywiołom. Przez moc powietrza bądź oczyszczony, bądź poświęcony czystości pragnień. Przez moc ognia bądź oczyszczony, bądź poświęcony czystości intencji. Przez moc wody bądź oczyszczony, bądź poświęcony czystości uczuć. Przez moc ziemi bądź oczyszczony, bądź poświęcony czystości mocy.
Stań się naszym talizmanem, który przyciągnie w nasze życie realny, ciągle rosnący, bezpieczny, zadowalający i pozytywny dobrobyt. Tak się dzieje, a więc tak jest. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję za błogosławieństwa, szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny. Dziękuję Wam, moi kochani, po trzykroć Wam dziękuję na nasze bogactwo, dobro, nasze obrzydliwe bogactwo, dobrobyt, naszą energię kieruję. W poniedziałek mamy kolejne działania, któreż są z listy. Oczyszczenie domu i domowników, potrzebna sól, woda i świeca i też kręcimy się w kółko. Także fajny rytuał, bo trochę ruchu prawdziwej, czyniącej, aktywnej wiedźmie bądź wiedźminowi nie zaszkodzi. No, także w poniedziałek. Natomiast yy, wieczór z wróżką zaraz będzie. Jak ktoś chętny, to oczywiście zapraszam w nowe okienko, ale sobota, niedziela wieczorów z wróżką nie ma, także błogosławieństwo też robicie sami. To już tak przypominam w razie W, gdyby ktoś miał wątpliwości. No i nasze namaszczone, realnie bardzo ładnie wyglądające skóra plus olej działa. Portfele do torebku i od czasu do czasu pamiętajcie, dawka przypominająca cynamonu bądź oleju na bogactwo na pewno nie zaszkodzi. Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa.